Siema, nazywam się Orest Michalczuk, zapraszam Was serdecznie na piąty szóstego sierpnia do Koszalina.
Siemanko, Blanka Turska.
Siema, Jacek Olejnik.
Siemaneczko, jestem Max Keller z Keller Drift Team.
Cześć, z tej strony Damian Andrzejewski. Zapraszam wszystkich na Koszalin piątego szóstego sierpnia.
Cześć, nazywam się Grzegorz Jach. Zapraszam Was na Koszalin.
Serdecznie Was zapraszam na kolejną rundę, która odbędzie się w Koszalinie piątego szóstego sierpnia.
piątego szóstego sierpnia zapraszam Was do polskiego Miami.
Będę ja, będzie Maryśka, narobimy trochę szumu. Pełnia lata, polskie Miami, morze, plaża.
Super miejsce, piękna sceneria, zapraszamy gorąco.
I mamy zamiar jak co roku siać, siać postrach z Frankensteinem.
Będzie miła zabawa.
Pohałasujemy trochę naszym L S X-em na polskim Miami.